Donald Trump chce pokoju za wszelką cenę kosztem Ukrainy i Europy?
Sekretarz obrony Hegseth uważa powrót Ukrainy do jej granic sprzed aneksji Krymu i jej członkostwo w NATO za nierealistyczne.
Amerykanie chcą, żeby Europa wydawała więcej na zbrojenia i wzięła odpowiedzialność za własne bezpieczeństwo, ale
Spotykają się z Rosjanami w Arabii Saudyjskiej, sam na sam, żeby ustalić warunki pokoju bez Ukrainy i Europy przy stole.
Zełenski mówi, że nic o Ukrainie bez Ukrainy i odmawia jakichkolwiek porozumień bez jego udziału.
Nic o Europie bez Europy. Taki przekaz płynie ze Starego Kontynentu. Premier Wielkiej Brytanii mówi o wysłaniu wojsk na Ukrainę, a w Paryżu odbył się nadzwyczajny szczyt.
Czy Europę stać na samodzielną politykę, czy będzie czekać na Amerykanów? Sankcje, inwestycje w zbrojenia, wsparcie Ukrainy, konfiskata rosyjskich aktywów. To wszystko jest na stole.
Los Europy leży w naszych rękach. Szukajmy współpracy z U S A, ale nie oglądajmy się na Amerykanów przez cały czas. Korzystajmy z naszych narzędzi, aby naciskać na Rosję. A, i nie zapomnij.
Subskrybuj Polihistora.